Hej, hej, hej. Dzień dobry. Baby Blues Nightmares, czyli będziemy sterować takim kidem w jakimś horrorze. O! Dzień dobry. Dlaczego nawet kunik tam się kuźwa na mnie patrzy i dlaczego jest zakrwawiony? Dzień dobry. Mogę? O, mogę sterować! Hop, siup! Find all your five protective dolls. Te pięć pluszaków to były moje protective dollsy. Wyglądały przerażająco. Siema, ej, mogę tutaj podnosić rzeczy. A co się stało? Dlaczego tak mrugnąłem dziwnie? Mogę tu wskoczyć? Dobra. Siema, kunik. Kunik nie wygląda na zadowolonego. Mogę otworzyć po prostu okno i wyskoczyć? Nie. Patrzcie, pan Misio! Nie, to jest pan Pieseł. W sumie pan Misio też jest panem Piesełem. Co tam się dzieje? Rodzice się kłócą. Halo? Tatę. Dlaczego w, ty, w tym mieszkaniu jest tyle tych, tych kuni? I wszystkie się na mnie patrzą. Czy teraz mogę wyskoczyć przez okno? Nie, nie mogę. Baby gate. O, otwieramy. Tatę, tatę, nie idź po mleko. A, tam! Nie sięgam! Dobra, idę po widzowie taborecik. Picy, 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 picy. To, taborecik. Picy, picy. Ej, a gra przewidziała debila, jeśli na przykład wrzucę sobie taborecik. Nie, dobra, lepiej tego nie róbmy. Cyk. I teraz sięgam. Sięgam. Dzień dobry. Patrzcie widzowie, ile panów misiów. Cała rodzina panów misiów. Cyk. Niebieski pan misio. Czy mogę... O, widzowie, wiecie co? Z niebieskim panem misiem. Czy to tylko zabawka? Ta, to tylko zabawka. Czy mogę go wyrzucić po prostu? Czy mogę go... Nawet w grze będziemy go maltretować. No dobra, widzowie. Ej, co to tu leci? Nie. Nie, nie, nie oglądam. Nie patrzę. To chyba... To chyba filmy rodziców. Przestań mrugać! Boję się tego mrugania. Co to było? O ty kurwo, ty! Nie włączaj się. Więcej przerażających zabawek. Czy mogę to? O, dobra, wentujemy, widzowie. Ej, patrzcie, ten pan misio nie ma nogi. To nie ja. To, to nie ja. Nie ko- Ty, myszo, szczurze. Dobra, powolutku, powolutku. Czy to pokój rodziców? jeden plus jeden, dwa plus dwa.
O, mogę rysować? F. O, mogę rysować! Uznajmy, że to jest odpowiedź, widzowie. Gdzie? Czy mogę wszędzie rysować? Mogę wszędzie rysować, ale tata się wkurwi. <laughs> Pana misia narysuj. O, dobra. O. A, jeszcze nos. A, co to za ufalut? Jak to pan misio jest? Alberta narysuj? Nie, nie, czekaj. Albercik to tak wyglądał. Jeszcze oczy. I był łysy, nie? To jest Albercik. Patrzcie, widzowie, tu są odpowiedzi! Teraz już znam odpowiedź. To jest dwa, a to cztery. Mamy to. Mogę to wypić? Mogę to wypić? Kurwa, gro! Nie dało mi wypić! Okej. Boże, ale się tego przestraszyłem. Myślałem, że to coś tam jest. Dobra. Teraz tak. Pierdol się, gro! Nie gramy w to już. Odpalam drugą grę. Idziemy na Bobuksa. No dobra, czekajcie, ostatni raz, okej? Jeśli teraz się wyłączy, to nej, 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 nej. Dobra, widzowie, nasz największy wróg. Nasz największy wróg. Mam! Mamy to, widzowie! Udało się! Długopis! Udało się! Pic, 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 pic. Pomaluję cię! Namaluję ci coś ładnego. Ej, a podłogę...
Wypierdalaj, panie misiu. Mogę, mogę? Ja tu, ja tu chcę też coś pomalować. Mogę panu... Nie? Co wy oglądacie? Co, co oglądacie? Też chcę. Co się dzieje? Co wy robicie? A jak wam wyłączę? <laughs> Haha! Okej, opuszczam to miejsce. Papa. No przestań mrugać, dzieciaku. Czy teraz mogę iść do tatkę? Tak, widzowie! Tatę mamy! Czy tam coś jest? Ktoś jest? Tatę? Tatę? Mamę? Pod stół, pod stół. Pod stół. Hidden. I co teraz? No przestań, kurwa, wyjdź. No przestań, wy... Słyszę coś. O, tędy, tędy chyba. Dobra, czmychnę tędy. Mamę? Mamę, gdzie jest tatę? Tatę, gdzie jest mamę? Zjadł, wziąłem czekoladkę. Tatę, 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 wziąłem jabłko. Jabłko jest moje. Czekoladka też. To krew? Co tam się stało? Czy ja by na pewno mam tam wchodzić? Co tu się stało? A to nie ja, to nie ja pomalowałem. Ja, ja tak nie malowałem. A co tu się stało z tym panem misiem? Jaki on zmarnowany jest, widzowie. Ej, a co jeśli to nie jest pan misio, tylko ten dzieciak widzi go jak pan misio, a to jest mamkę. Boże, dlaczego on wyje? A nie, tu jest więcej krwi. Proszę nie patrzeć się. Bo ja nie chcę, ja nie chcę. Weź i rzuć. Słyszycie? Takie klap, klap. Tam ktoś chyba... Co to? O, mam kluczyk. Czy ja to... Pu, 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 pu. Zamknij ryj! Nie widzisz? Słyszysz?
Spokojnie. Coś mrygnęło. Gdzie ja mam iść? Młotek tu jest. O, tu, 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 tu ma... Widzieliście tam? Tam coś było. Tu mam iść. Tu nie mogę iść. Na konika, nie? Tu mam iść. Strzałka mi tu pokazuje. Taty, przepraszam! Taty, przepraszam! Taty, oddam tę czekoladkę! Oddam czekoladkę! Oddam, oddam. Nie chcę już czekoladki! Oddam, oddam czekoladkę, obiecuję! Kurwo ty! Odkąd zaczynam? O... Odkąd? Nie chcę, nie chcę widzowie, nie chcę znowu, nie chcę. A, że tu mam iść. Ja nie chcę już. Nie chcę już naprawdę. Dlaczego mam dwadzieścia osiem helta? Odejdź. Nie boję się. Czekoladka! Tatę, nie krzycz. No i nie dadzą mi zjeść tej czekoladki. Nie zjem tej czekoladki. Bo zjem, bo je zjem, bo je zjem. Nie chcę, nie chcę. Po, po co ja takie gry odpalam? Ja myślałem, że będzie inaczej. Myślałem, że będzie inaczej. Dobra, tu, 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 tu. Co? No i tutaj. No i kurwa, którędy? No i którędy? Nie ruszam się.
O, o. Gdzie ja trafiłem? Dlaczego ja tu jestem? Co ja tu robię? Co ja robię tu? O, zabawki. Halo. Co ja tu robię? Ej, ja tu już byłem. Ja, ja tu już byłem. Nie, nie ma mnie tam. Jestem tu. <gasps> Czekoladka. Idę do pokoju, widzowie. O, idę do pokoju. Ja, ja chcę do pokoju. Papa. Ja chcę tu. Tu chcę. Tak? Czy może po prostu mam wyjść z mieszkania? Bo ja w sumie podniosłem jakiś klucz. Co to? My bunny. Co? No i co mam ci z tym zrobić? New adject... Co? <gasps> Mogę czekoladkę zjedz. Już, już, już. A, bo ja mam full healtha. To po co ja zjadłem, kurwa, wszystkie trzy czekoladki? Halo? Halo, sąsiedzi, pomóżcie mi. O! To miało sens. Chyba muszę to otworzyć. Tylko ja... O, tu, tu jest wajcha. Nie, to nie jest wajcha. Jak mam to otworzyć? Tate, nie nauczyłeś mnie otwierać drzwi garażowych i teraz mam przypał. Tu pewnie. No. No i dawaj na rowerku. Brum brum. Co to za... Kurwa. Co robisz? Jedź! Jedź! No jak jeździsz? Dawaj, Albercik. Mamę! Mamę, pa! Umiem jeździć na rowerku, mamę! Mamie się nie podobało, jak jeżdżę na rowerku. I to wszystko za te trzy czekoladki, tak? Dobra, widzowie, ale przynajmniej do trzech razy sztuka gra się nie zamknęła.